Okej, siema, tu Anachim i witam was dzisiaj w drugim odcinku Assassin's Creed 1. A więc dźwięk z gry powinien być i zaczynamy. Loading.
Przystosowuje się o wiele lepiej niż pozostałe obiekty.
I tak zamierzam go ratować.
To słyszeliśmy wczoraj.
Był w środku zdecydowanie za długo.
Jeszcze nie! Wciąż jesteśmy zbyt daleko od celu.
Nie możemy ryzykować.
Godzina lub dwie nie robią różnicy.
Może omówimy to w sali konferencyjnej. Pozwól Desmondowi rozprostować nieco nogi.
Naprawdę nie uważam, żeby było konieczne.
Warren, proszę cię.
Dobrze.
Dobra, jak widzicie, zaczęliśmy w tym samym momencie. A więc rozprostowujemy nogi. Okej. Gdzie my mamy iść? Chyba tam. Czy tam możemy iść? Czy możemy coś zrobić tam? Nie. Coś słychać. Idziemy zobaczyć. Może pójdźmy do łazienki?
Kurde, nawet nie mogę się przebrać.
No niestety. O. A, możemy ich podsłuchać.
Podoba mi się kwestionowanie mojego autorytetu w obecności więźnia. Jest na to pewne określenie.
Więźnia? Ja ci tu zaraz przyjdę i cię
Niesubordynacja.
A mnie nie podoba się to, że próbujesz go zabić, zanim skończymy naszą pracę.
zajebię.
Jest na to pewne określenie, głupota.
Lucy, to nie zależy ode mnie. Nie ja ustaliłem terminy, ale wiem, że nie należy ich przekraczać. Chcesz skończyć jak Leila?
Wiem, że po wypadku wszyscy są na skraju wytrzymałości.
Dlatego nie możemy sobie pozwolić na cackanie się z nim.
Jeśli będziemy go za bardzo naciskać, to się wyłączy, a wtedy nie będziemy mieli nic.
Teraz też nic nie mamy.
Ale będziemy mieli. Musisz mieć tylko trochę wiary.
Dobrze, ale chcę, żebyś wymyśliła coś, co zwiększy wydajność.
Ale ścięcie.
Nie możemy przerywać za każdym razem, gdy się trochę zmęczy. Wystarczy, że musimy przekopać się przez te wszystkie bezużyteczne wspomnienia.
Zrobię co w mojej mocy.
Tak. Jakiś komentarz, Desmond, nic? Czy można coś zrobić? Nic. Czy też sterowanie to jest jakieś... Nie, jak wyjdziemy gdzieś. To co, możemy się położyć? Co my tu możemy zrobić? Bo pójdziemy do Animusa. O.
Na dziś skończyliśmy, panie Miles. Sugeruję powrót do swojego pokoju i odpoczynek.
No to spada. Hop. Ja tam wejdę. No dzień. Że mi zamknę. Awr. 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 Nie, szkoda. Ale Animus dziwnie wygląda. Mogę nie, szkoda. Mam usiąść? Nie. Idę za nim. No. Dzięki. Nie grać nie może być ciekawe, szkoda. Zasad położymy się.
Niech to szlag, zamknęli drzwi.
No niestety. Nie wiem. Usiąść. Możemy chociaż tu. Tu. O, tu. Możemy coś tu zrobić. Czy tu jest jakaś możliwa Nie. Ale to tak surowo jakoś. No niestety, musimy iść spać.
Muszę przyznać, że pobudka z widokiem na pana może napędzić strachu, doktorze. Obserwuje mnie pan w czasie snu?
Zawsze pana obserwujemy. Proszę wstać. Mamy dziś dużo pracy.
No.
Ciekawe, kogo dziś przyjdzie mi zabić.
Proszę tak nie szarżować. Pańscy przodkowie myśleli prawie poprawnie, panie Miles. Jeśli śmierć paru ludzi, do tego złych ludzi, może ocalić życie tysięcy, cóż, to niewielka ofiara.
Dobra, już mogę iść.
Co to znaczy prawie?
Nie pociągnęli tego zastosowania dostatecznie daleko. Używając nieco oklepanego porównania, korupcja jest jak rak. Można wyciąć guzy, ale jeśli nie usunie się źródła choroby, jest to tylko kupienie odrobiny czasu. Nic się nie zmienia bez interwencji na dużą skalę.
Terapia dla mas.
Edukacja, reedukacja dla ścisłości. To nie takie proste i nie zawsze się udaje.
Niewidzialna ściana.
Niech zgadnę. Wy macie coś lepszego. Co to niby jest?
Chciałby pan, żebym się wygadał.
Czy niewidzialna ściana zniknie? Tak. Szybciej od ciebie chodzę. Łach, łach.
Okej. Kładziemy się. I co dzisiaj? To było. Teraz chyba to.
Pora rozpocząć program.
O, chyba mogę. Altair.
Przeciwników możesz usunąć, rzucając sztyletami.
Poprawiłem trochę jakość grafiki, chyba inaczej tak mi się zdarzyło. No ładniej to wygląda trochę.
Ja żyję?
No.
Widziałem przecież, jak mnie zadźgałeś. Czułem uścisk śmierci.
Widziałeś to, co chciałem, żebyś zobaczył. A potem spałeś snem umarłych. Wszystko po to, byś mógł zbudzić się do nowego życia.
A to nie jest... Nie rozumiem.
Altairze, pamiętasz, w imię czego walczyłem?
O pokój we wszystkich sprawach.
Tak, we wszystkich.
No właśnie.
Nie wystarczy skończyć przyjaciół jednego człowieka wobec drugiego. Odnosi się to również do spokoju wewnętrznego. Nie można mieć jednego bez drugiego.
Tak. No.
Tak mówią.
Tak, jest!
No i co dalej?
Ale ty, synu, nie odnalazłeś jeszcze tego spokoju. To niestety widać. Jesteś arogancki i zbyt pewny siebie.
Czy to nie ty mówiłeś, że nic nie jest prawdziwe i że wszystko jest dozwolone?
Nie pojmujesz prawdziwego znaczenia tego stwierdzenia, moje dziecko. Nie po to jesteś wolny, byś mógł robić, co zechcesz.
No to mi wytłumacz.
To wiedza ma prowadzić twoje zmysły. Wymaga mądrości, której w tobie najwyraźniej brakuje.
Co się ze mną stanie?
Powinienem cię zabić za bunt, który na nas wprowadziłeś. Malik sądzi, że tak byłoby sprawiedliwie. Twoje życie za życie jego brata. Byłaby to jednak strata mojego czasu i twoich talentów. Zważ, że pozbawiliśmy cię twojego talentów.
No jestem bardzo utalentowany.
Rangi również. Jesteś nowicjuszem, dzieckiem jeszcze tak jak w dniu, w którym trafiłeś do zakonu po raz pierwszy. Daję ci szansę na odkupienie. Zapracujesz na miejsce w bractwie.
Już coś zaplanowałeś.
Najpierw musisz mi udowodnić, że pamiętasz, co to znaczy być asasynem.
Tamten to jest ninja. Po prostu. Pojawił się bez kroków.
Więc chcesz, żebym zabił.
Nie, przynajmniej na razie. Teraz musisz na nowo stać się uczniem.
Nie ma takiej potrzeby.
Inni dręczają cię, oczekując celu dla ciebie. Od dziś sam będziesz się załatwiał.
Jeśli taka twoja wola.
Tak.
Powiedz mi więc, co mam zrobić.
Zostaliśmy zdradzeni. Ktoś pomagał Robertowi de Sade. Ktoś z naszych. Musisz go znaleźć, przyprowadzić tutaj i przesłuchać.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o zdrajcy?
A o to właśnie chodzi. Dałem ci wszystko, czego potrzebujesz. Reszta należy do ciebie.
Dzięki. To tyle. A, nie mam miecza i ukrytego ostrza.
Oszalał? Oszalał, niech Bóg ma go w opiece. Co on robi?
No dobra, nie ważne. Będę się odzywał więcej.
Pokój z tobą, Altairze.
Zejdź mi z drogi.
Tak, Al-Mualim prosił, żebym ci pomagał. Żebym przypomniał ci, jak polujemy na nasze ofiary.
Wiem, jak to się robi.
Możliwe, ale nie mam zamiaru być nieposłuszny.
Czyli kolejny samouczek.
Pośpiesz się. Assassini mają do swojej dyspozycji liczne narzędzia.
Tak. Możemy podsłuchiwać, kraść, możemy zastraszać przemocą.
Dobrze, pamiętasz?
Więc mam pójść między ludzi i dowiedzieć się czegoś o zdrajcy?
Tak, zacznij od wioskowego targu. To tam po raz pierwszy go zauważyliśmy.
Wiesz, kto to jest?
Być może.
Więc powiedz mi, kto to i zakończmy sprawę.
Nie tak to działa. Idź już. I pamiętaj, zacznij poszukiwania na targu.
No to daj mi przejść. Dzięki. Tak. To mi dużo wyjaśni. Sprintujemy. Ale chociaż mogę skakać, nie? Coś się spiąć na drabinę, nie? O, mogę. O.
Zrobi sobie krzywdę. Ja mu wtedy nie pomogę.
Dzięki, że mi nie pomożesz. Mogę się schować.
Chyba postracił zmysły.
Tak.
Po co on to robi?
O! Patatajamy. Gdzie ja biegnę? Tam.
Co go skłoniło do takiego biegu?
Wiem, co widziałeś. Masun otworzył bramę. Wpuścił templariuszy.
Musisz powiedzieć Al-Mualimowi.
Nie mogę. Masun nie działał sam. Ktoś wewnątrz fortecy mu pomagał.
Skąd ten pomysł?
Wymienia się listami z kimś ze środka.
Jak zwykle zdrada.
Wyplatacz koszy nosi je dla niego.
To nie powód, żeby milczeć.
Tak, ale wyplatacz doręczył mu list tuż przed atakiem. Podejrzewam, że w liście był rozkaz otwarcia bramy.
Ta Czarnoch kłamie.
Porozmawiaj więc z wyplataczem. Może podać imię wspólnika Masuna.
Zniknął.
Czarnoch kłamie.
Boi się, że zostanie w to wciągnięty.
Ha! Pewnie chowa się w którymś ze swoich koszy.
Aha, blok pamięci 2 już. Znajdź wyplatacza koszyków. A dlaczego ja mam go skazanego na mapie? To jest jaka misja, po prostu znajdź. Ale już mi mówicie, gdzie on jest. Co to jest za problem znaleźć? Jest raczej dojdź.
Dokąd się tak śpiesz?
Co ten człowiek robi?
Skakać wiary też nadal mogę.
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Proszę, tylko jeden. Wszystko straciliśmy w czasie ataku i nie mamy gdzie trzymać naszego ziarna.
Ja nie mogę teraz. Jestem zajęty.
Chodzi o ten list?
Jaki list?
List, który dostałeś, kiedy tu weszłam?
Nie.
Złowień.
Nie wiem, o czym mówisz. Słuchaj, zobaczę, co da się zrobić, ale proszę. Muszę teraz być sam. Przyjdź później.
Jak chcesz.
Czy wyglądam na kupca? Nie. Ty odejdź.
Trudne to.
Ty nędzny złodzieju! Zobaczysz, co robią cię z nocami. Straże! Tutaj! Przeklęty niewierny! Drogi! Nie uciekniesz mi! Ruszać się!
On zostanie ranny.
Ruszać się! Już! Ruszać się! Bierzcie się dokąd powie! Widzę go! Dogoń go!
Nie w porządku.
Ale mi shoulder broka zrobił, ło.
Uwaga!
No, uciekam.
Nie masz się chować przede mną! Tchórzu! Wracaj tu! Pokaż się i walcz!
Śmierć niewiernemu!
Nie w porządku.
Niewiernemu.
Nędzny heretyku!
Dogonię cię!
Zapłacisz za to głową!
Niewierny, nie masz ze mną szansy. Bóg jest po mojej stronie.
Trzymajcie się!
Zapłacisz za to głową. Ruszaj się! Nie masz dokąd uciec!
Ile tu czarnych asasynów.
To idzie mi na drodze! Cofaj się! Nie masz dokąd uciec! Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec! Łapię cię! A! Ruszać się! Nie dasz rady mi uciec! Słyszę twój oddech! Widzę go! Tam jest!
Gin, niewierny!
To nie ma wyjścia! Łapię cię!
No i jak ja mam im uciec?
Pokaż się i walcz! Ruszaj! Nie zdołasz uciec!
No. Wiem.
Nie poddam się tak łatwo!
O, udało się. Już zniknąłem?
Oddaję się. Zniknął.
O, flagę. Dobra.
Skomplikowane to. Braids.
W twoim miejscu poszedłbym, zanim naprawdę mnie rozzłościsz.
No już idę, przecież idę. Mam.
Właśnie na kogoś wpadłem.
I skok wiary!
Idę na mnie patrzyć.
Osób.
Zdrajca? Nie jestem zdrajcą. To Al-Mualim nas zdradził.
Sam jesteś Al-Mualim.
Zobaczycie. Wkrótce wasze oczy otworzą się na prawdę. Stoimy na progu między starym i nowym światem. Lepszym miejscem, gdzie wszyscy będą równi. Ale tacy ludzie jak Al-Mualim chcą zniszczyć to marzenie.
Co postoimy jak mnich.
Dzisiejszy atak był tylko pierwszym z wielu. Jeśli nie ukorzycie się, przyjdą następne.
Dzisiejszy?
Zejdźcie z drogi grzechu. Powstańcie przeciwko szaleńcowi z Masjafu.
Tak.
Przejrzyjcie jego kłamstwa.
Może Mad Max do tego.
Idziemy za nim. Ustronne miejsce. I bij go, póki nie zacznie mówić. Jak nie zacznie mówić. To nieźle. Przynajmniej będziemy mogli kopać. Nie. No, come on. Ustronne miejsce. Oj, nie radziłbym ci tam chodzić.
To nie było mądre.
Co, oddajesz mi jeszcze?
Dość! Poddaję się!
Już?
Poddaję!
A więc mów szybko. Nie interesują mnie twoje gierki. Czemu nas zdradziłeś i komu służysz?
Służyliśmy templariuszom. Ty też powinieneś. Ich sprawa jest słuszna.
Sam jesteś słuszny.
Jamal. To on powiedział mi o ich planach. Poprosił, żebym otworzył bramę.
Zdradziłeś nas. Ludzi, którzy nazywali cię bratem i chronili cię przed krzywdą.
No właśnie.
Robiłem to, w co wierzyłem. Ale jeśli musisz mnie za to zabić, niech tak będzie.
Twoja stara.
Nie boję się śmierci.
Nie?
Nie ja decyduję o twoim losie. Osądzi cię Al-Mualim.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Nie.
Jesteś oskarżony o zdradę naszego bractwa i otwarcie bram naszych wrogów.
Jeszcze jedno, przejdziemy tą kreseczkę taką i koniec odcinka.
Jak odpowiesz na te zarzuty?
Żadnemu z nich nie zaprzeczę. Jestem dumny z tego, co zrobiłem. Żałuję tylko, że im się nie udało.
Dałem ci szansę, żeby wyrazić skruchę, wyrzec się zła, które kryjesz w sercu.
To nie zło, lecz prawda. Nie mam za co się kajać.
A więc łżesz.
Wow.
Spisałeś się dobrze, Altairze, i zasłużyłeś, by ponownie nosić ostrze.
Dzięki.
A co z tym, który mu pomógł?
To się jeszcze okaże. Niektórzy czynią zło ze strachu lub ignorancji. Tych da się ocalić. Inni cierpią na skażenie woli, zatrucie umysłu. Tych należy niszczyć.
Tak.
Wkrótce dowiemy się, jakim człowiekiem jest Jamal.
A więc przeszedłem twój test. Co teraz?
Dziecko moje, dopiero zaczęliśmy. Mam tutaj listę. Zdobi ją 9 imion. 9 mężczyzn, którzy muszą zginąć. To roznosiciele zarazy, podżegacze wojenni. Ich władza i wpływy trawią Ziemię Świętą od środka i sprawiają, że krucjaty nie ustają. Znajdziesz ich i zabijesz. W ten sposób zasiejesz ziarno pokoju zarówno dla religii, jak i dla siebie. W ten sposób możesz zyskać odkupienie.
Okej. Okej.
9 istnień w zamian za moje.
Według mnie to wielce hojna propozycja. Masz jakieś pytanie?
Czekaj.
Wiem, gdzie mam zacząć.
Nie widzę rękojeści tego miecza, ale okej.
Bardzo dobrze. Jedź do Damaszku.
Jakiś płaska była.
Znajdź na czarnym rynku kupca imieniem Temnika. Niech on będzie pierwszym, który zginie.
Gołąb.
Nie zapomnij odwiedzić biura, gdy już będziesz na miejscu. Wyślę ptaka z wiadomością do Rafika, żeby cię oczekiwał. Porozmawiaj z nim. Ma ci wiele do zaoferowania.
Zostanę okrutne ostrze? Nie.
Czy uważasz, że tak jest najlepiej?
Tak uważam. Poza tym nie możesz rozpocząć misji bez jego zgody.
Co to za bzdury? Nie potrzebuję jego pozwolenia. To strata czasu.
To właśnie cena za twoje błędy.
To ostrze jest małe. To dziwno ma rękojeść. Ostrze fajne.
Jesteś odpowiedzialny nie tylko przede mną, ale przed całym bractwem.
Niech i tak będzie.
Weź swoje rzeczy i idź. Udowodnij, że jesteś jeszcze coś wart.
Nie pokażę ostrze. Yeah. It's time to kick some ass. Tak. Mogę tu niestety wyciągnąć broń.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Dobra. Nie bardzo rozumiem, o co w tym chodzi.
Okej.
Mistrzostwo!
A dobra, słabe to.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
No.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
No. Biegniemy. Mam ukryte ostrze. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ale wiecie co? W tym miejscu skończymy odcinek. No to żegnajcie. Do następnego odcinka. To mówił Anachim. Cześć.